Jak jŏ słyszała, że ty przijedziesz, jŏ była cało furt.
Ja, jŏ tyż sie ciesza, Ana, że jŏ cie widza, w kōńcu sie skōńczyła ta pierōńsko zaraza.
Jo, to było unmöglich. Widzisz, pamiyntōm jeszcze po niymiecku, no. Ty staro hekso, widzisz, parodza, poradza, ja, natürlich. <laughs>
Ja, dobra, Ana, niy dupc mi sam po niymiecku, bo jŏ sie dość tego nasuchōm w tych Niymcach. Dej pokōj, a tego durś niy ma.
To co przywiozłaś mie tam, ja, pokoż no sam, pokoż.
Ja, przywiozłach ci wszystko, patrzej, co jŏ sam ci przywiozłach. Take bōmbōniery żech ci nawiozła, ale powiym ci tak, wiela żech niy zawiozła, ci powiym, w tym roku. Ôni sōm niynormalni w tych autokarach, te ôni za dziesięć kilo mi kozōm płacić dwadzieścia euro? To je normalnie cyrk.
I jakie fajne te. Zarŏz mie so sam na tyn stōł kładź wszystko. Jŏ sie ôbala. I te Lenory.
To je normalnie, powōniej sie, to je niymiecki zapach, powōniej sie.
Ale to wszystko wōniŏ, u nŏs to niy ma, niy ma, niy ma take coś.
Mŏsz tyn Lenor, tu ci przywiozłach take proszki do zmywarki i inne duperele.
Jerōna, i taki dupny proszek do prania. Jŏ już je cało pojscano te. Jŏ tego niy wytrzimiã.
Skrōmnie w tym roku, ale tak jak godōm, jŏ ci wyśla jeszcze po Nowym Roku paczka, dobra? Jŏ ci jeszcze po Nowym Roku wyśla paczka, tak że ty sie, dziołcha, nic niy martw, jŏ ci jeszcze te Lenory wszyske pośla, jak bydōm jakeś nowe zapachy tyż.
Mm, jerōna. Je cało furt, je cało furt, to je unmöglich. Co wyście mie nawieźli? Jak jŏ sie wōm ôdwdziynczã terŏzki?
Ana, ty sie niy musisz mi nic ôdwdziynczać, ino pamiyntej, to, co jŏ sam ci nawiozłach, to je ino do ciebie, byś sie z nikim niy dzieliła. Ino do ciebie, pamiyntej.